Witajcie kochani, z tej strony Niula ze Szczecina. Witam Was kochani cieplutko w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj kochani mamy rodzinę linii. Zobaczcie, mega linie, ekstra linie, super linie i szczęśliwe linie. Wkład na dzisiejszy odcinek to trzydzieści osiem złotych kochani. No to co, bierzemy się, nie? Boże, jak ja uwielbiam te linie. Od czego by tu zacząć? Hmm, od małej? A może od ekstra linii, co? Zaczniemy sobie ekstra linię, mega sobie zostawimy na końcu. No i kochani, dziabiemy. Zobaczymy, czy coś nam tu wpadnie, czy te linie w ogóle dalej mnie lubią, bo ja je uwielbiam. Nieważne, co by tu było, ja je kocham. Linia nam się żadna nie utworzyła. Naddrapałam sobie połowę, no bo wiadomo, ten odcinek trwałby długo. Tutaj nic nie mamy, nie mamy żadnego klucza. Ehm, dobra, dalej. Cytrynka. Mamy cytrynkę. Też nie ma. Ok, no to co teraz? Motylek. Motylek tutaj mamy. Jest tu. Mamy tutaj. Teraz już jest do wyboru i do koloru z tymi liniami. Jeszcze jak zrobili te mega, to już w ogóle. Dobrze, mam nadzieję, że tutaj nic nie pogubiłam, jak naddrapywałam. Dobrze, teraz mamy łódź. Czy łódź jest? Tu mamy na dole. Mamy, ok, jeszcze sprawdzę sobie. Patrzcie, tutaj mamy. Brakuje nam popcornu. Dobrze, dobrze, już łodzi nie ma więcej. Dobra, kolejny symbol to piłeczka. Piłkę mamy. Tu jest też. Ok, no to następna. Następny symbol to księżyc. Mamy księżyc. Tu jest też. Tutaj mamy i to tyle.
Dalej, kochani, korona. Mamy koronę. Mamy tylko jedną. Teraz arbuz. Arbuz jest. Też jeden. No mało tych symboli. No to ptaszek. Mamy ptaszka. Jest tu. Tutaj też. Oklapki jeszcze zgubiłam. No i tu mamy ptaszka. Tu jest. I tu. No dobra. Kolejny symbol to leżak. A jeszcze klapki są na górze, zobaczcie. Dobrze, teraz leżak szukamy. Mamy leżaczek. Też jeden. Kolejny symbol to kości. O, mamy linię, kochani. Mamy linię. Fajnie. Tutaj mamy kości. I tu. Fajnie, fajnie. Teraz krabik, kochani. Mamy krabika. Tu jest krabik. Mogliby popcorn dać i by było fajnie. Dobra. No i ostatni symbol to rolki. Rolki mamy tu. Tu mamy rolki. Tu mamy. No już nam się tutaj nie chce nic utworzyć. Tu mamy rolki i mamy rolki tu. No dobra, no to sprawdzamy. A tutaj mamy dwadzieścia złotych, kochani. No to fajnie, dwie dyszki już są. D D D. Fajnie. Ja tam się cieszę. Dwie dychy ekstra linia mamy. No to sobie teraz zrobimy, a te se zrobimy. Szczęśliwe linie. Zostawiam je całe. No i sprawdzamy. Już na zero nie jesteśmy, więc fajnie. Tu mamy kraba, pewniaków też nie ma. Dobra. Drugi symbol to słoneczko. Mamy słoneczko. Kochani, takimi już wielkimi krokami zbliżamy się do pięćsetnego odcinka na kanale Niula ze Szczecina. Szykuję, kochani, jakiś fajny odcinek.
To wszystko dla Was, kochani. Ja tam się bardzo cieszę, że jesteście. Dziękuję Wam za wszystkie łapeczki, za subskrypcje. Myślę, że to, co szykuję, to będzie fajny odcinek. Dobrze, teraz mamy biedroneczkę. Tu jest też biedronka. Kolejny symbol to kości. Mamy. Dobra, następny symbol to pomarańcza. Jest pomarańcza. Tu mamy pomarańcza. Ten odcinek pięćsetny będzie... O, mamy linię. Ale fajnie. Będzie y, po części zasponsorowany. Y, tylko muszę się zapytać, czy mogę powiedzieć, bo <laughs> tego się nie dopytałam. Tak, ta osoba mi zasponsorowała na Tipply. Yy, także mam kupić jakieś drapeczki i nagrać odcinek, więc sobie zrobię trochę większy ten odcinek z tego. Ja dam trochę wkładu, trochę z tej, od tej osoby i będziemy mieli fajny odcinek. I mamy drugą linię, kochani. Fajnie. A nie było żadnego pewniaka. Drapeczka z numerem siedemnastym. Tu mamy wiśnie. Dobra, coś zgubiłam? Chyba nie. Dobrze, co dalej? Dalej mamy garnek. Tu mamy. Fajnie. Teraz truskawka. Też jest. Dobrze, co dalej? Dalej mamy księżyc. Tu jest księżyc. Więcej nie ma. Teraz, a tu jest księżyc. Patrzcie, mamy trzecią linię. I czwartą linię, ale fajna zdrapa. Hu, hu, hu. Super. Dobra, teraz klucz. Mamy. Kolejny symbol to winogrono. Patrzcie. Jest kolejne. Patrzcie, następna linia. O, jak miło. Teraz, kochani, podkowa. Patrzcie, czyżby była cała zdrapka? Ale świetnie. Brakuje cytryny i pik. Będzie? Mamy pik, kochani. I czy będzie cytryna? Mamy cytrynę. No mamy całą zdrapkę, ale świetnie. No fantastyczna zdrapa. Zobaczcie, cała. <laughs> No, no, no. No to już się cieszę. Ciekawe, co w niej będzie. Wiecie co? Zostawimy sobie to na koniec. Albo trzydzieści sześć złotych, albo trzysta sześćdziesiąt. Albo to, albo to. Dobra, zostawiamy, odkryjemy na końcu, kochani. Ale fajnie, to już mamy w sumie odcinek nam się zwrócił. Super, super. Dobra, no to patrzymy teraz super linię. Tu też nie ma żadnej, yy, żadnego pewniaka. No i patrzymy. Słonik. Mamy słoniki. Proszę bardzo. I tu jest słonik. Ok. Następny symbol to kwiaty. Kwiatek jest. Kolejny to ptak. Mamy ptaszek. I tu jest ptaszek. No to teraz co, kochani, rower. Mamy rowerki. Dobra. Co dalej? Rolki. Mamy rolki. Dobra. Następny symbol to motylek. Tu mamy motylka. I tu jest. Dobrze, dalej. Korona. Korony nie ma. Ok, no to diament. Też nie ma. Dalej wiatrak. Też nie ma. Czapka. Czapka jest. I tu mamy czapeczkę. No i ostatni symbol to słoneczko. Mamy tutaj i nam to nie utworzyło linii. Także sprawdźmy sobie tylko kontrolne dla pewności. Puste. No dobra. No i teraz, kochani, mega linie. Ale fajnie. Taka cała zdrapa. Ciekawa jestem, ile tam jest. Co będzie, to będzie. Dobra, tutaj też nam się nic nie utworzyło. Zdrapka jest numerem czwartym. Yy, wzięłam, bo na premierze też miałam czwóreczkę. No i zobaczymy, czy czwórka jest w dalszym ciągu szczęśliwa. Trzymajcie kciuki, a ja drapię teraz wiśnie. Mamy wisienkę. Czy jeszcze gdzieś? Nie, tylko jedna. Na razie bynajmniej jedna. Dobrze. No to teraz, kochani, pierścionek. Szukamy pierścionka. Mamy.
Ok. No i co teraz? Mamy piłeczkę. Piłeczka jest. Też jedna. Ok, no to teraz mamy serduszko. A to serduszko, kochani, jest dla Was wszystkich, którzy wspieracie mnie. Zostawiacie łapeczki, subskrypcje, kochani. To jest bardzo fajne. Kolejny symbol to naszyjnik. Szukamy naszyjnika. Też nie ma. Dobra, no to teraz tęcza. Tęcza, tęcza tutaj mamy. Jest tęcza i kolejna i następna. Proszę bardzo, mamy tęcza. Piórko by się przydało. Ok, no to teraz co mamy? Klapki. Czy są klapeczki? Są. Dalej, dalej, dalej mamy. Tutaj też są. Fajna ta zdrapka jest. Tak delikatnie wszystko schodzi. Super, mamy klapeczki i mamy klapeczki. Dobrze. Kolejny symbol to kokos. Mamy kokosik. Tu jest. I tu mamy. Dobra. No to kochani, teraz zegar. Zegar, zegar. Zegar jest tu. Mamy tutaj. Dobrze, co dalej będzie? Popcorn. No i szukamy. Popcorn mamy tu. Mamy tutaj i jest tu. Daliby prezent i byłoby fajnie. Dobrze, kolejny symbol to klucz, kochani. Tu mamy kluczyk, mamy kluczyk. Tu jest kluczyk. Mamy klucz. Tu są też klucze, dwa. Ok. Teraz kłódka.
Czy była gdzieś kłódka? Tak, mamy jedną. Chyba jedną tylko. Mhm. Teraz motylek, kochani. Motylek, motylek mamy. Tu jest też. Tu mamy motylka, motylek i to tyle. No i ostatni symbol, kochani, to sakwa. Mamy tutaj, mamy tutaj, mamy tutaj i jest tu. No to czyli linia nam się żadna nie utworzyła. Bonusik mamy świnkę. Mogliśmy wygrać czterdzieści złotych, a mamy pustaczka. Na to wychodzi, że <clears throat> nie mamy, że wszystkie czwórki nie są pełne. No, dobra kochani, to co? Mamy tutaj dwadzieścia złotych i mamy tą piękną perełkę, szczęśliwe linie, całą. No i co? Patrzymy, czy będą trójeczki. No to trzymajcie kciuki. I drapiemy. Tak, mamy same trójeczki, czyli będziemy mieli trzydzieści sześć złotych. Ta jedna zdrapka tak naprawdę uratowała cały draping, bo trzydzieści sześć złotych i dwadzieścia to mamy pięćdziesiąt sześć, a wkład to było pięćdziesiąt osiem. Także ja uważam, że i tak jest bardzo fajnie. No. Rodzina linii, kochani. Bardzo fajny odcinek, myślę. Może jeszcze gdzieś tam się spotkamy i będą, y, będę jeszcze wrzucała, kochani, takie odcinki. Bardzo fajne. Ja się z Wami żegnam. Do usłyszenia i do następnego odcinka. Buziaczki, pa, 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 pa.